Choć Raków Częstochowa w końcu nie musi narzekać na brak skutecznego snajpera, Medaliki rozważają sprowadzenie nowego napastnika. Na celowniku jednokrotnego mistrza Polski znajduje się Mihael Mlinarić z Veležu Mostar. Marek Papszun ma do dyspozycji świetnie wyglądającego Jonathana Brauta Brunesa. Norweg zaliczył do tej pory 13 trafień i przedstawił działaczom wiele argumentów przemawiających za wykupieniem go z belgijskiego OH Leuven. Na ruch ten trzeba będzie przeznaczyć 2 miliony euro. Obecność skutecznego atakującego w kadrze zespołu nie oznacza jednak, że Raków latem nie sięgnie po nowego gracza na tę pozycję. Wzmocnienia do ofensywy są pod Jasną Górą mile widziane i prace nad nimi już trwają. Jak przekazał bułgarski serwis Sport Sport, uwagę częstochowskiej drużyny przykuł Mihael Mlinarić. Chorwat rozgrywa wyśmienity sezon w barwach Veležu Mostar. Za nim 35 spotkań, w których zdobył 21 goli i zanotował 2 asysty. Pozyskanie 24-latka, którego umowa obowiązuje do 30 czerwca przyszłego roku, nie będzie jednak prostą sprawą. Powyższe źródło uważa, że na radarach mają go jeszcze dwa niemieckie kluby, w tym Bochum, jedna z czołowych drużyn chorwackiej ekstraklasy, a także bośniackie FK Sarajewo, które jest na ten moment faworytem. Mówi się, że Velež za sprzedaż swojego gwiazdora chciałoby zainkasować 400 tysięcy euro. Mlinarić bośniacką drużynę wzmocnił latem 2023 roku ze Slavena Belupo.